I zaczynamy. Nowa mapa, nowy świat, nowe zasady. Więc tak, pierwszy elo. Także Ozor przyszedł na otwarcie. Czekajcie, to wyłączyć. Wyzwania. Nie. Bierz włókno. Patyki. Oj, kurde. Laguje, zobaczymy. Co się wylosowało? Ogólnie gram na... Nie, teraz nie pokażę. Włókno jeszcze. Na najtrudniejszym poziomie. Zombiaki troszkę wolniej ustawiłem do chodzenia. Lód powiększony, eks powiększony. Krwawe noce będą. Kamyczki. Znajdę kamyczki. Tu jest. Kurwa, o, tu jesteś. Tyk, jeszcze jeden. O tu. Tyk. Kamienna siekierka. Wytwórz. I ją sobie wsadź. Ładnie może się przyda. To potem, to potem, to potem. Pozyskaj drewno i mały kamyk. Kamyczka się na pewno dużo przyda. I drzewko. Mam nadzieję, że mi mapa będzie działać. Wytwórz prymitywny strój. Dobrze. Wytwórz maczugę z drewna. Wytwarzamy. Chociaż mój plan jest, żeby iść w noże. Nie wiem, czy na początek na pewno będę musiał iść w łuk. Piórka trzeba znaleźć. Może na przykład tutaj. No i są. Nie już jestem. Wyzwania. No to wszystko do odebrania. I do handlarza, nie? Tak jest. Tak. To tu wypadło, nie interesuje mnie. Mam nadzieję, że się będą respić. Pierwsza jakaś baza.
Zwierząt nie zwiększałem. Pierwsze materiały. Jak najbardziej. No ja tego plecaka nie wyjmę. No patrz. No zobacz. O, był. No jest. Dobra, bierzemy wszystko i idziemy dalej. Z tego jest plastik. I expy. A, właśnie. Mam już punkty? Mam. Dobra. Noże. Okej. Teraz jest poziom wykorzystany nawet tempo ostrze, bla, bla, bla. Dobra, na pewno idziemy w to. Żelazne kiszki się przydadzą. Mistrz kuchni, wiadomo. Co tam jeszcze jest tutaj? Łucznictwo. Z łuku napieprzać na początek? Nie. Chociaż nie byłoby głupie. Na ogłuszenia wezmę jednak. Żelazne kiszy, cardio. Gdzie było ono? Ogłuszenie. Było coś takiego? Nie. Recykling szczęśliwy szabrownik. Duże rzeczy do ogarnięcia. Weźmiemy cardio. Idziemy drogą, jak mapka. Okej. Jeszcze żadnego zombiaka nie widziałem. Ej, przepraszam. Mapka jest... Zobaczymy. Ogólnie niby... O, losowa. Mogę nóż zrobić? Kamienny nóż? Kościany nóż. Jeszcze jedno kości, okej. O kurde. O kurde, akurat podskoczył. Byłem headshot. Zombiedzie. Ozor, możesz mi przeszkadzać, bo dodałem... O kurde. O kurde, nie mam zasięgu. No ty! No. Jeszcze żyję. Pałam go!
Weź to schowaj! Kurwa. A nie będzie tak łatwiutkie. Ej! Chyba ci pogięło. Oj, pierwsza walka już jest ciężka. O, o. O! Ja jakby co, są ozor te, są alerty. Pozmieniane, dołożone nowe. Wideo. Zapraszam do zabawy. Dobra, to zombiaki się respią. Śpiwór bym sobie musiał zrobić. Aha, i nic mi nie spada, jak zginę, nie? Już nie chciałem sobie utrudniać za bardzo. Albo się później męczyć, żeby plecak odebrać. Mogę zrobić już śpiwór? Ognisko, śpiwór jest. O. Przepraszam, coś usłyszałem. Śmieci, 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 gwoździe. Okej. To mam strzał, mogę więcej? Kurwa. No, pójdziemy górą. Nie słyszałeś mnie? Tam potrzebuję, będę miał nożyk. To też potrzebuję. Znowu będę się 2 dni z nim męczył. I ostatnia. Prosto w jajca. Jeszcze jedno mam. Może jednak trzeba było dać. Nóż, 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 nóż. Mogę trochę. Kamienna strzała, amunicja, dawaj. Nie, wcale nie dostał, nie? Pyk. Pyk. Daj strzałki. Chyba zgłupiał. I pyk w plecki. I... O kurwa. A! Już 33 życia mi zabrałeś?
O! O Kuba. Ile? 3 <laughs> lat? O kurde, ale ten czas zapierni. Nie, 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 nie. Nie, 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 spierda. Zostaw mnie. Dawaj, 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 bo on idzie. Nie, odpuścił. Dobra, oni też mają odpuszczać, żeby mnie gonić. Nie mają zmysłu. Dobra, będą jakieś pierdoły. Nie laguj. Nie, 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 spadaj, spadaj. Ej, też chyba mniej biją w bloki, z tego co pamiętam. Gorsze, że jeszcze żadnego... Ej, kurde, nie ścinaj. Żadnego zwierzaka nie było. I to łucznictwo na początek nie byłoby złe. A ja wiem, co chciałem. I pistolety. Noże i pistolety. Okej, kolejna walka. Serio nie trafiłem? Krwawi. Dobra. Właśnie na tym bazuję, żeby krwawienie im nakładać. O! Dobra. Grillowana kukurydza i pieczone ziemniaki. To na początek wezmę. Sam alerty, majster. Nie masz pod oknem streama powinno być. Nie, na telefonie czy na komputerze masz. Oj dwa razy przeczytam to samo, nieważne. Dobra, ale kamienne narzędzia już mogę mieć wyższego poziomu. Tam wiesz, co były te wszystkie dźwiękowe. Jak mają dopisek wideo, jak nie ma, nie denerwujmy. Dojdę do handlarza, to ci pokażę. Książeczki wiadomo, szukamy. Śmieciołowie. Plecak.
Chyba że zniknęło. Ewentualnie dorzucę, żeby się na ekranie gdzieś tam pokazywał. O, czekajcie. Z tego może miodek wylecieć. Jest! Miód! O, uratowany. W razie co. Dobra, spanko sobie tu gdzieś na razie położę. Na ekranie jest. A na czym miało być? Czekaj, tu nie ma wejścia? O nie, ja nie lubię do tego chodzić, dziada. Oklej, zajebiście. Dobra, najpierw sobie weźmiemy jego.
Great. You're not bringing counterfeit.
Je, kamienną łopatą dostałem.
Don't test my patience. It's thinner than your wallet.
To nie chcę, to nie chcę na razie. To zostawię, to zostawię, resztę zostawię. Łopata na paseczek. O! Czy ja nie chcę już żarcia? Czy on ma grill? Grill nie ma, a garnek też nie ma. Okej. Książki jakieś. Ostre kije nie. Kuchni ma 300, a ja o 22.
Don't let the door hit you on your way out.
Dobra, co ja szukam. To szkoda, że tych wideo nie ma podglądu. Dobra, jest ten. Dobra, jest to. Ops. Można tam przeszukać? O, dobra, to można przeszukać. A przeciążony już jestem. Bo kurwa pukają. No dobra, nie no, szukaj, szukaj. Może na moście się na początek człowiek zbuduje? Nie no, czekaj, weź tego nie zbieraj. Chryzantemy są wszędzie wokoło. To są... To nie są... Aha, czy ja mogę... Buty, rękawice i kaptur. Dziękuję. Włóż, włóż i włóż. Dobra, jest pancerz, nie? Skóra też się przyda. Tu coś miałczy. O, dobra, to też jest. Dobra, zajebiście. Zbieracz rosy mogę robić. No i jesteśmy.
Wystaje. Ciekawe, czy go trafię. Dobra, jestem teraz tutaj. Najszybciej będzie chyba na moście. Bazę szybką byle zrobić. Blok własności i to. I... Nie, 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 to nie. To chciałem. Czekaj, tak? To, to i to. Okej. I... Ognisko deklu. Dobra jest.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
To jest 7 days. Czy już używać to? A ja mam coś na ten. Czy nikt tu nie szuka? Dobra. Ta, most będzie podstawą. Podnieś. Bo jestem wysoko i może nie będą mnie widzieć. Tam już widzę spalony chyba. No może tu najlepsza baza, nie? Czemu nie mogę tu przyczepić go? Nie wiem, po co dwie od razu zrobić. Tu? On nie spadnie? Okej, nie spadło. Nie wiem, na jaką magię to się trzyma, ale to mi się
This right here is my favorite thing ever in the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this.
Nie strasz. O, bandaże mam to jeszcze aloes i będzie git. Standardowo. A jeszcze te pieniążki. Standardowo. Jedzenie kontra reszta, nie? I węgiel tu. Zbierz drewno. Ciekawe po co.
No dobra, już jestem leciutki. Aha, strzały. Piórka, drewno i kamień chcę mieć przy sobie. Kurwa, gruby tam chodzi. Dostał! No po prostu ja sobie zabuduję i... O, pięknie dostaję. To on nie wie, skąd dostaję? Spadaj! Chyba trzeba się będzie bić. Bum. Dobra. Misję robimy te pierwsze. Aż ty. Tam motocyklista, z nim nie pójdzie tak łatwo. Aha, teraz te bloki konstrukcyjne. Dobra, już wiem jakie. Hehe. Dobra, jeszcze mam drewno, nie, blok konstrukcyjny. Dawaj, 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 tworzymy. Spierdalamy na górę. Czekajcie, blok konstrukcyjny to ja bym sobie chciał postawić na przykład tu i go mam pewno ulepszyć. Pięknie. Drzwi. Drzwi sobie postawię z drugiej strony. Kurwa!
Kurwa, Ozor straszy. Po kosteczkach go. Oj, oj. Daj bazę zbudować. Oj, z tym będzie ciężej, bo to jest gruby. Czekajcie. Pudła. Krwawi, dobra. Ciekawe, czy można jakoś włączyć pasek życia. Czy to musi być mod? Kurwa. Teraz też ustawiłem, że powiadomienia o Sound Alercie mam po jakichś 7 sekundach, czyli najpierw wyskoczy mi. Dobra, padł. Najpierw mi wyskoczy, a później widzę, że ktoś coś dał. Dobra, pochodnie chciał, żebym wziął. Mam. Mam ją pewno przypierdolić gdzieś. Pyk. Wytwórz pułapkę drewniane kolce. Wytwórz. Bierz gleba gliniasta. Łopatą. Jeszcze pozbieram trochę i tutaj zrobimy